Cześć, witam w następnym materiale z Fiata Pandy. Tak jak obiecywałem, pokażę Wam założone koła z oponami czternastki. Już są na samochodzie. Nie było kolejek tydzień temu ani nic, więc założyłem wszystko szybko, sprawnie. Dobra. Tak jak mówiłem, koła czternastki, opony oczywiście nowe, Continental 165 na 65, czternastki. Felgi tylko kupiłem używane, ale nie są w złym stanie. Przede wszystkim są proste. Tu gdzieniegdzie trochę tam rdza łapie, ale to nie jest źle, dlatego tego nie poprawiałem. Można by było psyknąć tą farbą taką lepszą, połyskującą do felg, co odnawiałem Fiata Grande Punto. Jeszcze ładniej by to wyglądało, bo nie wiem, czy będę zakładał kołpaki. Myślę, że może zostawię to tak jak jest, bez kołpaków. Tylko ten dekielek muszę pomalować na czarno, bo nieładnie to wygląda. No i te felgi może tutaj troszkę oczywiście się poprawi, tu gdzie jest minimalna rdza. I tak jak mówię, psyknie się tym sprayem do felg, co odnawiałem w Grande Punto. No ale to zobaczymy. Teraz mamy zimę, bardziej takie prace. Jak już coś mam wykonywać, no to latem, jak będzie ciepło. Tutaj mam, zaraz pomierzymy, mam przyrząd, zaraz pomierzymy głębokość bieżnika tych opon oczywiście, które zostały z felgami. Te stare tutaj mam, trzynastki. Dzisiaj odebrałem nową oponę, chyba firmy Nexen.
Czy dobrze pamiętam, gdzie to piszę? Tak, Nexen 165 na 65 14. Droga hamowania na śliskiej nawierzchni, na mokrej nawierzchni jest C. Ta opona jest cichsza. No tu założyłem Continentale. Opona premium. Mam nadzieję, że będzie długo służyć. A ta, tak jak widzicie, ma takie jeszcze, jak to się mówi, takie włoski. Ta nie ma. Zaraz możemy sobie zmierzyć, jaka tutaj jest głębokość bieżnika na tej oponie. A dlaczego ją kupiłem? No będzie pod zapas, bo zapas mam, ale 13, więc zapas idzie do wyjęcia. Zobaczymy, czy wejdzie. Tutaj koło 14 jako zapas. Jeśli nie, no to a te raczej sprzedam. Tak się zastanawiam, czy kupować kołpaki, czy zostawić po prostu tak, jak jest. Tam mam felgę. Felga także kupiona, używana, tylko opona nowa. No, będzie na zapasie leżeć długo, długo. Tego się akurat rzadko używa. Oczywiście musi być co jakiś czas sprawdzane ciśnienie w oponie. Może uda mi się jeszcze dzisiaj podjechać na wulkanizację i założy mi tą oponę na felgę. Będę miał już przygotowane, a później zobaczymy, czy zmieści się tam w tą wnękę, czy nie da rady 14. Jak nie da rady, no to trudno. Tak jak mówię, dekielki muszę pomalować na czarno, bo to nieładnie się prezentuje. Przykurzyło się trochę. Dobra. Chyba nic z tego nie będzie. To jest bateria bardzo słaba. Ale poczekajcie. Mam jeszcze drugi kupiony parę dni temu. Gdzie ja go położyłem? Jest.
No bateria. No bateria miała być w zestawie. Dobra, poczekajcie, ja to ogarnę. No niestety muszę jechać do sklepu. Aj, niedobrze. Bateria jest rozładowana. Pewnie długo leżał w sklepie i się rozładował. A więc teraz nic nie pomierzymy. Dopiero jak ogarnę baterię. Może podjadę od razu na wulkanizację. Dobra. No, auto tak się prezentuje. A więc tak jak widzicie, już opona jest założona na felgę. No ta felga nawet udało mi się ładniejszą kupić niż tutaj te, które aktualnie już są założone na aucie. Ale to jest nie problem, bo jak będzie cieplejsza pogoda, no to oczywiście je odmaluję. Ta opona mi się widzi tak, jakby miała lepszy bieżnik, ale zaraz ocenimy. 7, 7, 6, 7, 4, 7, 5, 7, 6. Coś koło tego. 6, 7, no. 6, 8.
Nie wiem, czy można ufać temu urządzeniu, czy nie. Okolice 7, to by był mniejszy. Jeszcze jak będę miał metrówkę, akurat nie mam w samochodzie, to byśmy zmierzyli. A teraz ile mają te? 4,5. No to tak jak mówiłem, na ukończeniu. Piątka. Akurat ta jest chyba ta ładniejsza. No tu jest punkt. Ale tak jak widzicie, no jeszcze trochę bieżnika jest, no już niewiele. Zdecydowałem się na wymianę 4,6, bo i tak już, tak jak widzicie, faktycznie się kończy. Tu na środku jeszcze jest piątka. Tak jak mówię, nie wiem, czy można tam ufać 5, 4,5. Metrówkę, no gdzieś miałem w bagażniku. Nie mogę znaleźć. No jest zużyta, ten bieżnik jest już niewielki taki. No tu akurat jest trójka. Te były właśnie na przodzie. Od 4 się nie nadaje. Zimowa opona. Jeśli mówimy o oponie zimowej, no to jak jest 4 mm, to już jest na ukończeniu. Te były na przodzie, z tym lepszym 3,13 i tak jest na ukończeniu i tak. A zobaczymy, jak długo będzie się jeździć na tych. Jako nowa opona i 6,6, no to jeśli faktycznie pokazuje prawdę, że jest 6 mm, Okolice 7. Kiedyś kupowałem opony Vredesteiny chyba. Czy jeszcze jakieś inne, no to jak mierzyłem, to było około 9 mm. Chyba że tamte akurat zużywały się szybciej, a tutaj jest mniej milimetrów, ale nie będą się tak ścierać. No opinie są dobre. A jak to będzie, no to zobaczymy podczas jazdy. No a tutaj możecie sobie porównać. Ta strona jest chyba bardziej zużyta nawet. Jedna od drugiej. Zresztą sami sobie ocencie. No to będzie na zapas, jeśli zmieści się tam w tą wnękę, to wrzucę. A jeśli nie, to będę sobie tutaj woził. A to idzie wszystko do schowania, do piwnicy. Oczywiście porobię zdjęcia i ogłoszę, no bo po co mi to trzymać. A tak się prezentują z tej strony. Opony już są słabe. Felgi troszkę do poprawy, bo lekko przerdzewiałe, tak jak widzicie. Może nawet nie lekko, bo jak się usunie brud, umyje się ładnie, no to no przerdzewiałe. Względem tych, no to wiadomo, że są te w gorszym stanie. Trzynastki 155 na 80 trzynastki.
Rocznik 22 Vredestein. A tutaj nie, to był nie Vredestein, tylko Kleber. Kleber Quadraxis 2. Tu mamy Vredesteina. 155 80 13. Oczywiście wielosezonówka. Tu jest 21 rocznik. Tam 22 i 21. A więc tak się prezentuje zmiana. A posłużą. Mam nadzieję, że chociaż 3 lata pojeżdżę. Zobaczymy. Okaże się. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. A więc do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!